Dzień dobry, szanowni państwo. Witam też pana burmistrza i pana starostę. Dziękuję za przybycie tutaj do nas na ten piknik. Ja też dziękuję za zaproszenie. Szanowni państwo, kilka słów takich refleksji dotyczących tego, takiej pewnej wypowiedzi jednego z socjologów, który bardzo mocno sympatyzuje z opozycją, z Platformą Obywatelską. Nie będę wymieniał nazwiska, ale każdy, kto jest zainteresowany, sięgnie do wypowiedzi i będzie doskonale wiedział, o co chodzi. Otóż ku zażenowaniu salonów warszawskich ten socjolog, któremu zdarzają się takie bardzo szczere, uczciwe wypowiedzi, powiedział mniej więcej w ten sposób, że kłopotem, problemem dla opozycji jest to, że tutaj w Polsce ludzie uważają, że żyje się dobrze, że drogi są, że jest bezpiecznie na ulicach. I jeszcze kilka rzeczy wymienił, że można wyjeżdżać oczywiście i tak dalej, i tak dalej. I szanowni państwo, myślę, że to właśnie jest taki dobry punkt wyjścia do kilku minut refleksji na temat tego, jak nasza Polska wygląda. Bo ja uważam, że rzeczywiście po tych kilku egipskich plagach, które na nas spadły w ostatnich paru latach, staraliśmy się zrobić wszystko, żeby ochronić miejsca pracy, żeby ochronić wysokie ceny, wzrost energii. Tam on chyba powiedział też, że światło jest. No rzeczywiście było takie straszenie przez Platformę Obywatelską, że zabraknie węgla, że zabraknie prądu, że chleb będzie po 30 zł, że zapora na granicy z Białorusią nie będzie wybudowana tam i nawet przez 3 lata. Takie gadanie austriackie, jak mawiał mój dziadek.